Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Przygód Truckera. Dzisiaj jedziemy z, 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 yy, z kim my tu jedziemy? Z Overspeedem, siemanko Over.
Siemanko.
Tak, jedziemy po agregaty, załadować w agregatach i, i, i będziemy wieźli, jak widać, yy, na budowę wieżowca. To jest chyba Weles, no nie? Tak.
Tak, o ile się nie mylę.
Tak, tak, to tak.
Takie...
Jak widać, mamy na serwerze wiele fajnych bajerów, mniej więcej jeden z nich, <laughs> jeden jedyny, to y, konsola po prawo, którą widzicie, mamy licznik, nie wiem, są dwie prędkości pokazane, nie wiem, która jest która.
A co się rusza, to jest y, ile jedziesz.
A ta pod spodem?
To jest ile kilometrów przejechałeś. Przebieg.
Nie, dystans jest tam. Dystans jest na górze.
A dystans to jest chyba z naczepą. Bo jak jedziesz zwykłym autem...
Tak? Nie, ty jak jechałem burrito, to też mi dystans rósł.
A no bo to tak jest właśnie, jak jedziesz yy, w tych rzeczach, to możesz ładować.
A, dystans przejechany, jaki przejechałem, tak?
No, no, no.
Aha, aha, dobra. Jak widać, mamy temperaturę na dworze, temperaturę silnika, no i zbiornik. Tam jak kierunki wrzucamy, to nam się takie coś pokazuje. O, jak awaryjny, to jeszcze taki fajny znaczek jest.
Jest takie. Albo jak ręczny.
No jak ręczny, to mamy taką P. Fajne, fajne, pro. A czemu mi przyczepa chce się wywalić?
Jak to ręczny?
Dobra, lecimy.
Ja mam ogólnie z Intertransu, no nie?
Intertrans jest zły. Wybaczcie, że będę rzadko obracał myszkę, ale no nie mam myszki, muszę na touchpadzie jechać. O, dziewięć F P S.
No ja akurat teraz mam trzydzieści.
Ty, Wiatola mi dwa razy zabrało.
Ja mam ponad tysiąc. Więc nie narzekam. Na razie.
Yy, a ja mam takie pytanie. A, kurde, czekaj, bo zgasiłem sobie samochód i się dziwię, czemu zwalnia. Tak, gdzie jest poziom naładowania akumulatora? Nie ma.
Yy, nie ma, jak ci braknie tak jakby akumulatora, rozładuje się, no to wtedy...
To będzie taka ten, wiem.
No.
Już, już się z tym spotkałem i wyzywałem, czemu samochód nie odpala.
Ten towar to mamy taki trochę masło maślane, bo jedziemy po agregaty do agregatów.
Mało ważne, nie patrzymy, słuchaj, gdzie jedziemy. Ważne, że jedziemy. Kto to tą autostradę robił? Kupy dupy się nie trzyma, no. O, drift.
J B B.
Ej, J B B przy mnie to cienias.
Tak dalej troszeczkę od ciebie, żeby ci nie wjechać w tyłek, bo wiesz, ja mam inne mody, ty masz inne i...
Raz w dupę to nie pedał. Ja mam... co ja mam? Ja mam dafa.
No, ja akurat też mam dafa.
No, widzisz, no mamy te same mody, co mi tu gadasz. Czekaj, gdzie są te agregaty? A tu trzeba jechać. Ups, kurde, miota mną.
Ja mam naczepę z Pepsi. No, u mnie miałeś klepsydrę, dlatego zahamowałem.
Aha, wredna klepsydra.
Buguję się.
Ja kurde, tutaj tą autostradę, jaką odwaliłem, to głowa mała, kurde, ale siedziałem nad tą autostradą, ja wiem, koło trzech tygodni.
O lol. To już pewnie taka porządna.
Tylko nie mogę jej teraz znaleźć, gdzieś mi się zapodziała. Jest nawet na którymś z filmów.
Ta Astro, otwierasz jeszcze swój serwer driftu?
A czy wiesz co, póki co mm, nie ma mi kto go zajmować się nim, o.
A, rozumiem. Ma adminów. Tak jakby.
Nie do końca się rozchodzi o adminów.
To żeby no opiekować się tym serwerem, tak?
Dokładnie. Czemu awaryjne się nie pokazują?
Yy, bo jest taki bug i teraz nic się nie pokazuje, wiesz?
Aha, czyli skopali jak zawsze. Nie wiem, ostatnio na serwerze przyznaję się, byłem około tydzień temu, no ale czasu nie mam dosłownie na nic.
No ja wiem. Robota. Chyba że masz urlop.
A to urlop, ty zobaczysz. Urlop to...
Jadę w ciebie.
Gdzie ty urlop dostaniesz? Coś ty.
Szkoda gadać. Ja w te wakacje na razie się nigdzie nie wybieram. Chyba że nad wodę.
Ile tu? dwieście cztery tony. A ja też nigdzie nie byłem.
Latuj.
Nie ma czasu, funduszy, za mało się zarabia w tej Polsce.
Lol, ej, działa u ciebie komenda załaduj?
No, ładowanie towaru w toku.
O, teraz. Nie, bo jestem za daleko troszeczkę i wiesz.
Jaki czas jazdy był dozwolony? Bo nie pamiętam.
Jakie co?
Czas jazdy jak jest dozwolony?
Yy, do pięćdziesięciu minut. Ja już mam ponad godzinę.
A, to spoko. E, to spoko.
A to zaraz na policję i mandat.
O, drzewek nam się tu wpakował. Menda jedna.
Gdzieś wjechał i akurat mu H P zabrało.
Nie żyje?
Nie, akurat mu H P brakło.
O, żyje. Jaka szkoda. Ty, chodź go zabijemy.
Pozdrowienia dla drzewka. O, ty, ja się chyba już załadowałem.
Ja już zapakowany jestem.
A to czemu nie pisze mi, że mam towar
Nie wiem.
załadowany? Co za wredne dziadostwo. Ty, teraz idziemy, to mamy jechać. Na, do L S, tak?
Chyba tak, nie wiem, jeszcze tego nie wybierałem.
Kurde, no dobra, lecimy, ja tam bez minimapy to.
Ja jeszcze jakoś tam, wiesz, patrzę, tylko jest tyle osób na serwerze, że wszyscy są akurat tak, wiesz, rozwaleni na jedną stronę.
No powiem ci, ja wchodziłem, to było ile? czterdzieści cztery osoby.
No, ja jak wbiłem, były czterdzieści, teraz jest trzydzieści trzy.
O, przyszedłem na serwer i ludzie pouciekali.
Aktualnie. Trochę.
Jaka szkoda.
Pokaż tą kamerę z dwójki, a nie, nie działa, okej.
Jesteś ty tam z tyłu?
Jestem, jestem.
Jak na prostej drodze będę, to obrócę. Teraz póki co nie mam jak. <laughs> Zanim touchpadem obrócę, to...
No wiem, uważaj, bo zakręt. Na laptopie jesteś?
Tak, o, nowy raport. No i licznik mi zniknął, co za wredne dziadostwo. Ale ja tu jogę mam to. O, a drzewek pod prąd. O, już będę widzimy. To jest, kurde. Zaraz go podpieprzę na policję. Czekaj, czekaj, obrócimy kamerę, obrócimy, a tu panie obrócimy, bo zaraz zakręt.
No i tutaj zrobili też jakiś zajazd.
O, jakiś... A niech sobie będzie.
A tak to tutaj się nic nie zmieniło. Jak się teraz już odtąd jedzie. Okej.
I trafiony, zatopiony. <laughs> Jakby co, to nie byłem ja, dobra?
Dobra. Coś to on miał jakiegoś laga. Piszę do ciebie, Astro, dzięki i buziaczki.
<laughs> Napisz, czekaj.
Napisałem, to lag iks de.
Kurde, fuck. Zasrany.
Uuu.
Ale patrz, wiatola mi zabrało, jak zanim przywaliłem. Dobra, wy jak coś teraz tego nie będziecie widzieć.
Napisałem mu, nie ma za co.
Tego nie było.
A on do ciebie, nagrałeś to? iks de.
Oczywiście. Ja mam wszystko nagrane.
Oj, o, ja tędy nie przejadę.
Napisz mu, że wytnę.
Kurde, ostatnio mi samochód banda mrówek latających oblazła, no.
Um. A byłem tam u was pod domkiem. To wgra X D.
Co wgrali?
Dziewek do mnie, niech to wgra X D. Ja trochę mało zrozumiałe.
O, i karetka pod prąd, ładnie to, tak?
Ja myślę, że są w pogotowiu, to im wszystko wolno. Powiedział, że ci zapłaci. Że masz to dodać. <laughs>
Napisz, że nie stać go na takie luksusy. Kurde, znowu nam... O, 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 prostuję, prostuję. Fuck. Co za ciota zrobiła tutaj ten zasrany.
Pamiętam, jak jeszcze byliście, co ten skuter niby ukradłeś, pamiętasz?
User joined your channel.
Łomatko, to jest vlog dwójka. Kto wbił?
A Mechanor.
Siemano.
Siemano. Co to było tak miota jak szatanem?
Bo nagrywamy. E, i cisza.
Posiedzę sobie trochę z wami.
Ciebie to w ogóle nie słyszę.
Wiesz co, chyba nie na L S, tylko cały czas prosto.
Słucham?
Jak się nie mylę. Nie na L S, tylko prosto, bo tak minimapka ukazuje na wprost.
Tak? To lecimy.
Chyba że luknąć na mapie.
Luknij.
User joined your channel.
To postój na autostradzie.
Czekaj, zjedziemy sobie.
Yy, tak, musisz tutaj zjechać na domki.
A to spoko, to jedziemy. Jak będę w stanie skręcić, to polecimy na, na dołki. A tu co za cioty to porobiły?
Uważaj tutaj. Tak, właśnie też w to się trzy razy wpakowałem.
Co za frajer, moje piękne arcydzieło popsuli. Kurde, zimno coś w tym domu jest. Mm.
O, tutaj też uważaj, bo są barierki. Jesteś ostro? Mhm.
Tak, tak, jestem, jestem. Czekaj, czekaj, chwilkę skręcam. Miałem chwilą, no kurde, kto to robił. Ale fajne słupki postawili, ciekawe skąd to jest.
Ja to próbowałem w Pawno porobić te koguty. Wiesz, tak się bawiłem na serwer Hamachi, no nie? Człowieku, a nic nie będę. O, mój domek. <laughs>
Mój domek jest zupełnie gdzieś indziej. Czekaj, czekaj, bo nie wiem jak skręcić. A dobra, zmieściłem się w zakręt, dobra. Miałem chwilowo, wiesz, tak zaśmiał przed oczami. <laughs>
A że tak zapytam, dzisiaj też jest z tobą pewna osoba?
A nie ma tak jechać na ślepo. Nie. Kogo masz na myśli?
Nie wiem, y, chodzi mi z vlogów, rozumiemy się bez słów. O tą osobę.
A. Cieka- to tutaj jest?
Tak. Na lewo.
Ciekawe, kto to może być.
Tak, no nie, też tak rozkminiam.
Czekaj, gdzie to kurde jest?
Co ja? Ja nic nie zrobiłem.
Zrobiłeś wszystko.
No to by nie mówi.
No, no nie oskarżaj mnie, no przepraszam.
<laughs>
O, tu jest rozładowany. Czekaj, pik, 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 cofam.
Żebym się wpakował.
Zgasimy samochodzik i rozładujemy. A, rozładuję, tak. Fuck, nie działa.
Aha, ja już się rozładowuję.
Rozładowywanie w toku. Mi się na chwilkę nagrywanie wyłączyło, ale to dosłownie na sekundkę.
Ja już się rozładowałem. To gdzie się żegnamy?
A ja mam w toku. Ciekawe, ile trwa. Powiem wam, takie nagrywanie przygód Truckera mnie bynajmniej z reguły yy, cholernie potrafi zrelaksować.
Wiesz, jakoś nie patrzyłem. Ale pościg za kimś.
Nie wiem, nie widzę. Dobra, i ja już się rozładowałem. Over też się rozładował. Tak więc cóż, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku przygód Truckera. Następny nie mam pojęcia, kiedy będzie, nie mogę skręcić. Oć, mogę, mogę. Jest, we mogę. Dobra, następny nie mam pojęcia, kiedy będzie, ale jak będzie, to na pewno y, się o nim dowiecie, bo go, bo, bo go, bo go zobaczycie. Tak więc cóż, to by było na tyle.
Czekaj chwilę.
Zapraszam do grania na P T R-ze. I P serwera znajdziecie gdzieś w moich filmach lub na stronie internetowej p t r p kropka e u. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania. Trzymcie się, na razie.